A oto ten piękny sztrucel. Często macie zagwozdkę, że potrzebujecie auta do pracy. Coś taniego, nie? Jak to zwykle bywa. A tak samo pomyślałem, przycisnęła mnie sytuacja. Auto jest u blacharza, więc postanowiłem, że kupię taką piękną Ibiskę. Ibiska nie bez powodu piękna, ponieważ wszędzie ma jakieś ślady walki. Tutaj jest trochę lekko zmoczona, więc wygląda dość ładnie. Ale co jest ważne, nie jest zgnita. Silnik, silnik najważniejszy to jeden cztery T D I. Piękne kołpaczki. Mogę Wam pokazać, jak wygląda opona. Kurczę, musiałbym przykręcić kierownicą. O, tutaj widać, jaka piękna jest opona. Nie ma w ogóle bieżnika, więc to jest pierwszy aspekt, który trzeba będzie zmienić w tym samochodzie. Oczywiście nie obyłoby się bez uciętych pasów. Co jest ciekawe, z jednej i z drugiej strony właściciel poprzedni samochodu mówił, że to tylko i wyłącznie przez to, że rozwalił lampę z przodu, ale o dziwo poduszki nie strzeliły. A to dziwne, bo świeci się airbag, a tutaj żadnej kostki w Seatach i Ibizach nie mamy. Jest to samochód z dwa tysiące drugiego roku. Środek wygląda dość ładnie, ze względu na to, że już był prany przeze mnie. I trochę to odświeżyłem, żeby po prostu to błoto, to wszystko, ten syf wyciągnąć. Ponieważ jeździ ze mną mała pasażerka, nie chciałem, żeby wsiadała do syfu. O dziwo, co jest najważniejsze w takim samochodzie za tysiąc osiemset złotych. Działają światła i wycieraczki. Nie no, a tak całkiem poważnie, to mamy klimatyzację. Klimatyzacja, która jest sprawna, o dziwo, ale mamy też inne mankamenty silnikowe, które często hmm, lubią trochę napsocić, nie? Mogą trochę koszta podnieść tej naprawy. Auto oczywiście kupiłem za tysiąc osiemset złotych, natomiast ubezpieczenie już się kończyło. Było do dzisiaj. Przegląd jest do czerwca, więc też niedługo. A lista rzeczy do zrobienia w tym samochodzie jest no taka prawie na miesiąc po mojej pracy do robienia. Więc jest z czym działać. Przede wszystkim koła, opony są już zużyte na maksa i trzeba by je było wymienić. Powiem Wam, że udało mi się zakupić takie koła. Może na końcu materiału pokażę, jak to wygląda.
I zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Oczywiście nie bez powodu jest ten Zlotyhandlaz, żeby felgi były srebrne, nie? Więc felgi sobie zamontujemy zaraz. A siedzenie jak to siedzenie, no wszystko jest wypierdziane. Auto ma trzysta siedemdziesiąt przejechane. Silnik mogę wam pokazać. Poczekajcie. Zobaczymy, co tam jest pod tą maską. Auta nie zamykam, dlatego że można już go później nie otworzyć silnik. Oczywiście wyciek z E G R-u. Wszystko to się tam leje na dół. Tak ogólnie silnikowo chodzi nawet w miarę dobrze. Sprzęgło też zbiera. Akumulator podobno jest wymieniany. Tutaj jest patent druciarstwa. Wkręciki wszędzie, gdzie coś nie pasowało, no to wkręcikiem się dojechało. Płyn chłodniczy ma być różowy. Widzę, że jest czarny jak smoła, więc też go trzeba będzie wymienić na pewno. No i taki podstawowy przegląd zrobić, ponieważ poprzedni właściciel mówi, że tylko dolewał olej, a nie wymieniał, więc chociaż tyle fajnie, że się przyznał. Idziemy dalej. O, zamkniemy, żeby się to nam podczas jazdy nie otwarło. No tak to wygląda ogólnie, tak jak w każdych Ibizach, czy tam Golfach, zawsze tutaj robi się rdza. Ze względu na to, że błoto, które wpada pomiędzy nadkole a błotnik, siedzi tam i po prostu to się wszystko kisi i gnije. Ale ten błotnik był wymieniany też przez właściciela, ale też jest pokorodowany. Ogólnie jest cały. Maska jest tu przygięta. Tutaj jest też rdza, więc no lakierniczo coś będziemy działać. Może pobawimy się trochę w łazapa i pomalujemy tę furę, tylko że on coś w tym, w tej podobie kolor zrobił, a ja chciałbym, żeby ona była złota. Żeby była złota z palety B M W M-kowej, więc mówię, koła są tragedią, spasowanie elementów, elementy każdy jeden uszkodzony. Najważniejsze co mamy, Korbotronik, z przodu szyby elektryczne działają, więc mówię, za tysiąc osiemset złotych kwota wydaje się bardzo mała, natomiast trzeba wziąć to pod uwagę, że trzeba przy nim włożyć naprawdę sporo, bo dodając już do kwoty, jaką wydałem tysiąc osiemset złotych, musimy doliczyć już sześćset złotych ubezpieczenia na cały rok na taki samochód. No, trochę zaryzykowałem, powiem wam szczerze, bo nie myślę, że on tyle dotrwa ze mną, ale może się uda, ze względu na to, że ma trochę już przejechane. Jest to trzycylindrowa wiertarka, więc trochę się to tucze, ale w miarę się to zbiera, ma turbo, więc siedemdziesiąt pięć koni, od dwóch tysięcy obrotów jest czym jechać. Ciężko się po prostu tym zebrać, bo jest mała pojemność i ciężko się zebrać z miejsca. Jeszcze, jeszcze utrudniony jest Utrudniony jest motyw taki, że Ibiza ma uszkodzony zacisk. Stoi zacisk na dębowo, więc trzeba się będzie tym zająć. Ale mówię, na razie chcę, jak każdy prawdziwy Polak, który kupi samochód, najpierw felgi, gleba, a później, później zabieramy się za mechaniczne rzeczy. A tak całkiem poważnie to felgi udało mi się dorwać od Leona Top Sporta siedemnastki, jedynki oczywiście, pięć razy sto. siedemnastki, jakimiś oponami, wiadomo, tam z, z rzeki, ale nie to jest klub, bo felgi są w miarę ładne, są proste, niespawane, więc, więc to też jest fajne. A co chciałem wam jeszcze ciekawego powiedzieć, to jest to, że no, będą mieć zajebisty kolor. Myślałem nawet nad tym, żeby całe auto tak opierdzielić, ale nie wiem, czy mi starczy szprejów złotych na ten samochodzik. Przede wszystkim trzeba by to było wszystko przygotować, bo jak widzicie, tutaj jest dość mocno wgniecione. Drzwi się otwierają, co prawda, ale ciężko. Więc, więc ma sporo rzeczy do, do zmatowienia i do zaszpachlowania, ale wszystko jest do odratowania, nie? Najważniejsza to zajawa. Tylko mówię, że ta zajawa też sporo kosztuje, bo też te opony nie wytarły się bez niczego z przodu, bo zawieszenie z przodu też jest wywalone. Więc kupując samochód do jazdy, tak naprawdę, kupując go za te tysiąc osiemset złotych w cenie roweru, wiadomo, że nie mamy się czego spodziewać. Możemy się jedynie mile zaskoczyć, albo też przywyknąć do tych wszystkich wad, jakie są w tym samochodzie i jeździć nim, do, dopóki koło nie odpadnie tak naprawdę. Ale kwestie bezpieczeństwa, że tak powiem, są najważniejsze, więc no mówię, trzeba trochę włożyć w ten samochód i nikt mi nie powie, że za tysiąc osiemset złotych kupi samochód taki w pełni idealny. W każdym coś jest po prostu. Nawet za dziesięć czy tam za pięćdziesiąt tysięcy zawsze się coś znajdzie ciekawego do zrobienia. O czym też sprzedający nie powie. No tutaj w tym przypadku, że tak powiem, nie ogląd-, nie jechałem nawet tym samochodem, tylko go po prostu zobaczyłem z zewnątrz. Pojechałem też Uberem, więc <laughs> zależało mi na tym, żeby po prostu wrócić tym samochodem. A co najważniejsze, to też, <laughs> żeby dojechać. To było moje pytanie kluczowe w tej całej naszej rozmowie pięciominutowej, jak dzwoniłem do tego pana, czy po prostu ja dojadę te trzydzieści kilometrów do domu. A że nie miałem po prostu kogo wziąć ze sobą, żeby ktoś ze mną pojechał, no to wziąłem Ubera, stwierdziłem, że kurde, tysiąc osiemset złotych nie kij nie dmuchał. Ogólnie może jeśli bym z kimś był, to może bym tego aż tak nie kupował, nie zależałoby mi. Bo mówię, tysiąc osiemset złotych, ubezpieczenie się kończy, więc już tutaj się nam robi kwota dwa i pół tysiąca, felgi trzysta pięćdziesiąt, czyli mamy dwa osiemset pięćdziesiąt i mówię, zawieszenie, yy, przede wszystkim ten E G R trzeba przeczyścić, zobaczyć, co tam się dzieje, czy to się będzie dalej pocić.
czy jest po prostu tak zarąbany już od sadzy i od tej jazdy. No i przede wszystkim filtry, oleje, zawieszenie z przodu porobić i żeby to wszystko działało tak, jak ma być po prostu. A słuchajcie, no co wam tutaj więcej mogę powiedzieć na temat takich rzeczy? Żebyście się po prostu liczyli z tym, że taki samochód na dojazdy do pracy, który kosztuje dwa tysiące złotych, niekoniecznie zawsze może się skończyć tym, że, że będzie wszystko ok. Ja o tych rzeczach na przykład wiedziałem, no nie, ale wy możecie kupić samochód, bo myślicie, a kupię coś taniego, żeby po prostu nie brudzić sobie swojego takiego tam Passata w Highline, w welurowej tapicerce. No i kupicie jakiegoś chrupka, po czym się okaże, że jest problem tak. Yy, ogólnie silnikowo to nie chce jeździć. Nie, nie za bardzo jest sens dokładać do tego samochodu, bo każda naprawa takich aut za tysiąc osiemset złotych przewyższa jego wartość, więc musicie to wziąć pod uwagę, że takie samochody raczej patrzeć, żeby w miarę miały jak najdłuższy przegląd, ze względu na to, że bardzo ciężko podbić w takich samochodach i no tak jak możecie zauważyć, na drogach pełno jeździ takich smoluchów, kopciuchów. Ten akurat nie kopci, ale, ale jest bardzo dużo samochodów, które po prostu są już w pewien sposób wyeksploatowane. Samochód, który kosztuje dwa tysiące złotych, nie ma się co oszukiwać. Dobry rower czy hulajnoga elektryczna kosztuje więcej, więc też nie ma się czego spodziewać. No ale ten przegląd, no wiadomo jak to jest. Każdy gdzieś po prostu go załatwia, bo nie jestem w stanie uwierzyć, że taki samochód mógłby przejść przegląd techniczny z tymi wadami, jakie ma, i większość, dziewięćdziesiąt procent obstawiam tych samochodów do dwóch tysięcy, które są, to się nie nadają po prostu do jazdy. Powinny być po prostu zezłomowane moim zdaniem. Bo mówię, że to po prostu nie jest, nie jest nic fajnego, jeśli tak jak na przykład w tym samochodzie jest wywalone są końcówki drążków, wypnie się któryś drążek, spowoduje wypadek, ktoś zginie. Zginie właśnie przez to, że, że po prostu takie, takim autem jeździł i jeździł do tyle, na tyle, ile to auto mogło jeździć, aż w końcu się coś zepsuło, urwało i jest problem. Więc musicie też to wziąć pod uwagę, kupując taki samochód, i przede wszystkim skupić się też na tym, żeby po prostu takie najważniejsze rzeczy, które są, żeby to jeździło chociaż, żeby to skręcało, żeby hamowało, tak jak tak zwany handlarz skręca, hamuje, jeździ, pali. Wycieraczki działają. I żebyście też po prostu nie ładowali się niepotrzebnie na koszta, bo wiadomo, że przy takiej inwestycji tysiąc osiemset złotych, no to zawsze możecie coś odzyskać ze złomu.
A handlarzy też nie brakuje na takie właśnie y, auta i dziwię się, na czym oni zarabiają jeszcze. Więc to jest ciekawe. Ja na ten temat kończę. Jak będziecie chcieli zobaczyć więcej takich materiałów odnośnie tej Ibizy, co z nią robię, co się dzieje dalej, jak to wygląda wszystko, no to będę to dokumentował i Wam udostępniał. Także dziękuję Wam za to, za ten odcinek i pozdrawiam Was. Cześć, trzymajcie się.